Po chwili strażnicy zapomnieli o zdarzeniu i Reksio postanowił spróbować jeszcze raz.
No i witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Poziomka, a oto już piąty odcinek z gry Reksio i UFO. Jest ze mną mój Reksio kochany. Dokładnie, także możemy zacząć grę. Powiem wam, że zaczynają się teraz najgorsze, ale to najgorsze minigierki, które zajmą mi pewnie dużo czasu, więc wy się nie dziwcie, jak będę pokraką, jeżeli chodzi o tę grę, bo zaraz mnie coś zje, jestem tego pewna.
Hej, ty tam.
No właśnie. Mi, mi, mi.
Mi, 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 przejścia nie ma.
Po chwili strażnicy zapomnieli o zdarzeniu i Reksio postanowił spróbować jeszcze raz.
Jeszcze to pamiętam, dobra. Nie wiem jak. Nie, to nie ma sensu. Teraz! To nie ma sensu, serio. A! Help me!
Stop.
No.
Mi, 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 przejścia nie ma.
Po chwili strażnicy zapomnieli o zdarzeniu i Reksio postanowił spróbować jeszcze raz.
Ale lecę górą. Do drabiny? Trzeba takie slalomy robić, nie? Trzeba ich ścigać, kurde. Nie!
Hej, ty tam.
<laughs>
Mi, mi, mi. Nie wiem, kim jesteś, ale wyglądasz podejrzanie. Idź stąd.
Po chwili strażnicy zapomnieli o zdarzeniu i Reksio postanowił spróbować jeszcze raz.
Udało się, wow!
Reksio dotarł do bramy prowadzącej do portu kosmicznego.
Okej, mamy bramę, nie?
Nadszedł czas, by sprawdzić poprawność kodu, który Reksio otrzymał od Fermenta Kota.
Podaj kod dostępu.
Łabądek, łabądek, bałwanek, bałwanek.
Jak pierwszy raz grałam w tę grę i ogólnie to nie sprawiło mi to tak szczerze żadnego problemu. Łabądek, łabądek. Głowa, nóżki, szyjka. Bałwanek, bałwanek. Dwie kuleczki. Dziękuję.
Kod prawidłowy. Zapraszamy serdecznie.
No i spadamy.
W porcie panował duży bałagan. Reksio przycupnął za stertą jakichś pudeł i zaczął obmyślać plan działania.
No dobra.
Do 100 beczek zwietrzałego prochu!
Nasze koleżanki.
Sezamie uparty! Mi Krystyno! Mi się wydaje, że papuga mnie zwietrzałego grochu!
Do 100 beczek mnie woła.
Dawaj, dawaj.
Mi Tereso! Mi się wydaje, że papuga mnie woła. Mi, miła pani, o co chodzi? Mi. Nie wiem, kim jesteś, ale wyglądasz podejrzanie. Idź stąd!
Nie mając nic do stracenia, Reksio postanowił jeszcze raz spróbować szczęścia.
Kurczę.
Miał nadzieję, że kod dostępu nie został zmieniony.
Dobra.
Podaj kod dostępu. Kod prawidłowy. Zapraszamy serdecznie.
Tum, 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 turu, tu, tum.
W porcie panował duży bałagan. Reksio przycupnął za stertą jakichś pudeł i zaczął obmyślać plan działania.
Sezamie uparty!
Do 100 beczek.
Zwietrzałego prochu! Do 100 beczek zwietrzałego grochu! Mi się nie chce ich ładować.
Mi Krystyno!
Mi się wydaje, że papuga mnie woła.
Mi Tereso! Mi.
Się wydaje, że papuga mnie woła. Mi,
Miła pani, o co chodzi?
pani, o co chodzi?
No.
Odwróciwszy uwagę strażników, Reksio zdołał ukryć się w niewielkim transportowcu, który wkrótce miał lecieć na jajo ze specjalnym zamówieniem dla kuratora.
Mi, milczy jak zaklęta. Mi, milczy jak zaklęta. Mi, motor, czas to zrobić wreszcie.
Hu, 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 hu. Yeah! <laughs> Tum. Lecimy czajnikiem. To jest to, moi drodzy. Tum. Wow, beautiful.
Nadeszła pora ostatecznej rozgrywki.
O nie.
Reksio wyczuwał obecność kuratora. Wiedział, że w przypadku spotkania z nim
Dobra, nie chce mi się pana słuchać. Powiem wam, że bardzo lubię tę minigry, ale jest też męcząca.
Reksio wkroczył do mrocznego wnętrza jaja.
Ale idzie ogarnąć.
Wysoko nad nim majaczyły kontury mostka dowodzenia jajem, gdzie znajdował się cel jego misji – główny komputer jaja.
Ja lubię takie zagmatwane minigierki. Na serio. Ale czasem bardzo długo trwają. Dobra, znalazłam się. Się już przestraszyłam, gdzie ja jestem. Ej, był tu przed chwilą. Ej, też się cofnę, nie, ale się trochę cykam. Ja go spotkam wkrótce.
Ej. Tym, tym, tym. A, za wcześnie. Pierwsze, to ja muszę wziąć ten klucz, moi drodzy, który jest tutaj, a potem iść tutaj. Co nie, Reksiu? Z tego co pamiętam, to one nie prowadzą w jedną stronę. Ale mogę się już mylić. Znaczy, w sensie chodzi mi o to, nie wiem, czy one się zmieniają, o, te przejścia. I gdzie człowiek nie pójdzie, to nie będzie dobrze. <laughs> Także to będzie najciekawsza chyba minigier. A, uciekaj, uciekaj, uciekaj! Uciekaj!
Ko, Reksiu, wiedziałem, że przybędziesz. Ko, ko. A teraz poznaj moc mojego czasoprzestrzennego teleportera chaosu. Ko. Za chwilę wylądujesz dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Ko, ko.
Reksio miał dużo szczęścia. Potężna broń kuratora przypadkowo przeniosła go do tej samej galaktyki, tylko jakieś 15 minut wcześniej.
No bez jajc. Dobra, nie no, jeszcze raz, mamy czas, nie? Póki na to czas, pogadamy jak za dawnych lat. A, pójdźmy inną drogą niż wcześniej, nie? Zróbmy to troszkę inaczej. Gdzie ja teraz wyląduję? Tutaj? A, to do przodu. Może mnie nie zje przy okazji. Fajnie by było. Teraz do tyłu. On nie był tu przed chwilą? Ja tam byłam! A! On mnie goni. On mnie goni. On mnie kurde goni. Mamy kartę. Jest dobrze, tu mnie nie znajdzie. Okej. To jest takie trochę, wiecie, kuszenie losu. Jak bardzo kuszenie losu. No chodź tu. I... Przód?
Tył? <laughs> Udało się, dobra, dobra. No i sztosik. Wziął, wziął, wziął. To mnie nie złapie. Jesteśmy <laughs> bezpieczni. Kurczę.
Zapraszam na mostek dowodzenia jajem.
Reksio pochylił się nad
O kurde.
Uruchamiam
komputerem. Potrzebny był pomysł, który raz na zawsze zniszczyłby jajo.
Proszę wprowadzić nowe współrzędne ruchu jaja.
Mhm. A. Ogarniam, dobra.
To nie był dobry kurs i Reksio o tym wiedział.
Mhm.
Wprowadź inny kurs.
Uda się, czy nie? Prawie.
To nie był dobry kurs i Reksio o tym wiedział.
Wprowadź inny kurs.
Ciągle nie zwracam uwagi, jak to wystrzela. Aha, dobra, dobra. Już wiem.
To nie był dobry kurs i Reksio o tym wiedział.
Wprowadź inny kurs.
A, nie myślałam, że się dobije, odbije.
To nie był dobry kurs i Reksio o tym wiedział.
Wprowadź inny kurs.
Siu! Ej! Miałaś się odbić inaczej, ale dobra.
Nowe współrzędne ruchu przyjęte. Uwaga! Kurs kolizyjny. Zniszczenie jaja nastąpi za 5 jednostek czasu. Dziękuję.
To było to. Zderzenie z gwiazdą powinno ostatecznie rozwiązać problem jaja.
Ale my zaraz wszyscy zginiemy.
Teraz należało jak najszybciej stąd uciec i liczyć, że kretom uda się odkurzyć na czas jajo z wysiadujących je kur.
Nie liczyłbym na to.
Oje!
Nie jeden już liczył z Reksiem i się nie doliczył.
<laughs>
Ko. To samo czeka twoje śmieszne krety.
Dobrze się domyślasz, Reksiu. Jestem twoim ojcem. Ha, ha. Dałeś się nabrać. To taki żart. Nie mogłem się powstrzymać. Tak naprawdę jestem bratem, bliźniakiem jednojajowym twojego kumpla Koguta, małym Kornelkiem. A teraz poznasz moc szpona.
Tu komputer. Nim przepalą mi się wszystkie obwody, pragnę przypomnieć, że do katastrofy
Pozostały 4
jednostki czasu. I teraz
Nic już się nie
da z tym zrobić.
Ojej, szponie, co ty narobiłeś? Dzieło mojego życia zmierza ku zagładzie? Ja nieszczęsny przegrałem z Reksiem.
I przegrałeś z Kretesem.
Jaka gra słów, ja cię.
Skakuj, Reksiu, odkurzacz już tu jest. Musimy go osłaniać.
Weźcie mnie ze sobą. Wrócę do brata i będę już grzeczny.
Tak, tak? Aha.
Naprawię całe zło, które wyrządziłem. Słowo kuku kuratora.
<laughs>
No nie wierzę.
No ja też.
Naprawdę go zabieramy?
I teraz jest najnudniejsza minigra.
Reksio i kurator wskoczyli do wajchadłowca.
Najbardziej męcząca i nudna.
Po chwili nadleciał odkurzacz i krety zabrały się za ratowanie kur.
Nienawidzę tej minigry.
Przepraszamy za spóźnienie. Temu kretonowi, kapitanowi Maldurfowi, odkurzacz powiększył się w kieszeni. Zamontowałem wam działo. Użyjcie go koniecznie.
Kiedy nagle...
Jaj fajtery. Jaj fajtery atakują! Kornelek, może im powiedz, żeby sobie polecieli.
Potwierdzam zassanie.
Nie chcę mieć z nimi nic wspólnego.
Potwierdzam zassanie.
Pamiętam, że ostatnio jak w to grałam, moi drodzy, wiecie, jaka to była dla mnie mordęga?
Trafiony!
Ja pamiętam, jak kuzynka obok mnie siedziała, a ja się od przekleństw powstrzymywałam.
Skóra na pokładzie!
A masz, jaj fajterze.
Oj. Mogę rozbić tego dymka?
Odkurzacz.
Okej, została jeszcze tylko królowa.
Mój. Lecimy na ratunek!
Trochę się tu męczyłam, nie powiem.
Jaj, fajterze.
Ale fajnie było. Jak chcę oberwać, dziękuję. Trzeba po prostu chronić teraz ostatkami sił i dobrze celować.
Trafiony! Trafiony!
Mieć zeza.
A masz, jaj, fajterze.
Dobra.
Krety wraz z cennym ładunkiem kur odleciały dosłownie w ostatnim momencie.
Udało się.
Jajo bowiem zbliżało się do kresu swojej wędrówki.
Nic tu po nas.
<laughs> Nic tu po nas. Dokładnie. Koniec.
Dziennik gwiezdny, data kosmiczna 1500 100 900. Sektor Kurana. Nasz statek?
Admirale, zobacz! Czy to nie jajo zmierza z wielką prędkością w stronę rozpalonej gwiazdy?
Rzeczywiście. Przygotować się do manewru ratunkowego.
Silniki waflowe, cała naprzód!
Uratujemy to maleństwo.
Dostaniemy medale od kuratora.
Dawaj, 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 dawaj.
Uwaga! Mamy je.
Urahu! Przygotować się do skoków nad przestrzeń, co?
Taki był koniec potwornego jaja.
Przygotować się do skoków nad przestrzeń, co?
No, chyba lepiej tak. Nic tu po nas.
Kochany.
W całym układzie Kurana zapanowała wielka radość. Wszyscy bardzo się cieszyli, że jajo już nie śmierdzi i że kurator został pokonany.
Impreza! Aerobik.
Nawet sam kurator się z tego cieszył.
Jaka pocztówka śliczna.
Komandor Kretes zaś cieszył się, że może spędzać czas w towarzystwie Molly. Wkrótce jednak nadszedł czas, żeby pożegnać się z przyjaciółmi i ruszyć w drogę powrotną.
Oj, oj. No cóż, zdarza się. Ale kolorowe kurki.
Właściwie to ja tu zostaję z Molly. Postanowiliśmy wybudować wspólny kopiec i ryć długo i szczęśliwie w ziemi.
<laughs>
O, kretesie!
Słodziak.
Jean-Paul zamontował autokreta w wajchadłowcu. Nie musisz się niczym przejmować. Dolecicie bezpiecznie, choć jest ślepy jak kret.
Autokret nie będzie potrzebny. Ja również lecę.
Autokret.
Pokieruję tym pojazdem.
Dziękuję ci, psie z gwiazd. Dziękuję za wszystko, a szczególnie za komandora Kretesa.
Do zobaczenia, Reksiu!
Dajcie mu płaszczyk.
Jeszcze się spotkamy!
Do zobaczenia!
Życzę szerokiej drogi mlecznej!
Do zobaczenia!
Żegnaj nas kiedyś, Reksiu!
Żegnajcie się i nie dajcie się nikomu zniewolić.
O ja.
Viva la résistance!
Viva! La Resistance!
I tak Reksio, uratowawszy kury i przy okazji koguta Korneliuszka, wyruszył wreszcie do domu.
To mój brat zbudował ten pojazd. Dosyć fajny.
Także, moi drodzy, kończymy przygodę z naszym kochanym pieskiem Reksiem i UFO. No ja się bawiłam świetnie, naprawdę gry Reksia to są takie gry, które cieszą zarówno dzieci, jak i osoby starsze. Jak w sumie osoby w każdym wieku, o, najłatwiej tak powiedzieć, bo jest tutaj tyle smaczków dla osób starszych, dla osób, które się wychowały przed 2000 rokiem, Naprawdę ja na przykład rozumiem o wiele, wiele więcej rzeczy teraz niż kiedyś, <laughs> jeżeli chodzi o tą grę. I nic tylko grać, bo naprawdę jest zrobiona świetnie pod wieloma względami, ma piękną grafikę, ma cudowny dubbing i humor. Tutaj nie da się ocenić, jeżeli chodzi o skalę.
Angeliko Kokoko, Justynko Kokoko i wy, inne kury, wróciłyście do mnie. A kto to? Czy to ty, Korneliuszku?
Tak, to ja, bracie. Tak się stęskniłem. Odtąd będziemy już razem.
Ach, Reksiu, jakże mam ci dziękować.
Tak, tak, dziękujemy ci, Reksiu. A gdzie właściwie jest Reksio? Nie wiem. Przed chwilą tu był. Reksiu!
<laughs> Co się stało?
Co stało się z Reksiem? Do kogo należy ten cień na ścianie? Tego dowiecie się w następnej części przygód Reksia.
<laughs> Molly, Molly, za chwilę Jean-Paul coś ci pokaże. Przygotuj się na szok. Dobrze. Poproszę następną animację.
No nie wierzę. Kreti zrobiony jest z dykty.
Niestety tak.
A ja mu tak ufałam.
Nam też trudno w to uwierzyć. Jak to możliwe, że nikt z nas wcześniej się nie zorientował?
Ej, wcale nie jestem z dykty. Tego po prostu mam rolę.
No nie wierzę. Mi się wydaje, że po prostu zapomnieli cię zanimować.
Wcale nie. O, zobacz.
To ma być animacja?
Co chcesz? Bardzo dobra animacja. Prosta.
Te. Jak chcesz wystąpić w następnym programie, Kreti, to się będziesz musiał bardziej postarać.
A, doprawdy.
Daj mu spokój, Jean-Paul.
Także dziękuję Wam wszystkim za serię i słyszymy się niedługo. Hej!